Cześć, z tej strony Czarownica i zaczynamy wiosnę, zaczynamy Wielkanoc, moja pierwsza praca w tym roku w tym klimacie. Zaczynam od bazy oklejonej tylko papierem. Papier jest minimalnie docięty, tak żeby tutaj do bazy pasował, baza jest duża. Do tego będę sobie tutaj po prostu budować kompozycję. Mam tutaj taką tekturkę. Tak, wiem, ona jest bożonarodzeniowa, ale jeśli właśnie macie gdzieś w zapasach rameczki, to chcę Wam pokazać, że w bardzo prosty sposób możecie zmienić jej klimat z zimowego nawet na wiosenny czy letni, bo tak naprawdę zobaczcie, w tej ramce tylko i wyłącznie ten element wskazuje na to, że jest to ramka bardziej zimowa. Przykryjemy go z zającem i ramka zupełnie innego charakteru nabierze. Jedyne, co w tej ramce zrobiłam, to podkleiłam ją papierem też z mintajów, tak żeby tutaj nam nie wychodził poza obrys tej ramki. I ja mam tutaj zamiar wkleić sobie, odstemplować życzenia, serdeczne życzenia. Mogłoby to być, nie wiem, wesołego alleluja albo coś takiego, ale ja myślę, że napis serdeczne życzenia też będzie super. Pierwsza rzecz to muszę go równiutko przykleić do bloczka. Najłatwiej się to robi w ten sposób, żeby położyć stempel na powierzchni i dopiero wówczas dołożyć bloczek. Wtedy on Wam się nie powygina i będzie w prostej linii. Zwłaszcza jak macie jakiś dłuższy napis, to jest przydatne. No i teraz odbiję sobie tutaj napis. Kolejnym etapem mojej pracy będzie wyembosowanie tego oto zająca. On pochodzi tutaj z tych tekturek i tak naprawdę to jest wnętrze tego króliczka 3D. Mam tutaj taki puder do embossingu w kolorze Capri i on jest taki brokatowy, ale w takich lekkich turkusach, więc myślę, że połączy mi się tutaj ślicznie z tym takim lekkim turkusikiem, który jest na kwiatach. Uważam, żeby nie przycisnąć za mocno tekturki, żeby jej po prostu nie pogiąć.
Zobaczcie, króliczek w miarę się tutaj wpasowuje. Odbija nam się od tła, ale jakby no, pasuje tutaj kolorystycznie. I ja go będę sobie umieszczać tutaj w ten sposób, tak żeby mi on nie zakrył tutaj mojego napisu. Więc to będzie moja główna kompozycja, wokół której będę układać całą resztę. I zacznę od podniesienia mojego owalu na birmacie. Zetnę sobie rogi, żeby mi tutaj nie wystawały. I chwilę przytrzymam, żeby tutaj wszystko dobrze mi związało. No i następny etap to właśnie wklejenie króliczka, tak żeby nie zasłaniał mi napisu. To jest druga ważna rzecz. Ok, no i teraz tak, mam tutaj takie kwiatuszki od Katarzyny Pieczykolan i myślę, że sobie je tutaj przykleję, bo one tutaj takie są super fajne, różowe i ten zając będzie mi tutaj wystawał za nich. I do tego, żeby one się szybko przykleiły, użyję kleju na gorąco.
Tu mi się klej będzie rozgrzewał, pensetę mam. Do tego mam tutaj na przykład takie elemenciki wycięte, ale mam również takie tekturki i chciałabym je połączyć. Jedne zielony, żeby dodać tutaj takiego zielonego koloru, natomiast żeby coś mi się tutaj odróżniało, to właśnie ten kolor tekturek niepomalowany myślę, że się bardzo dobrze tutaj sprawdzi. I ja tą tekturkę właśnie się zastanawiam, chyba ją sobie rozetnę na pół. Jeszcze zobaczę, żeby w drugą stronę. Nie chciałabym po prostu, żeby mi to wystawało poza kartkę. Więc tak zrobimy. Rozetnę sobie tą tekturkę tutaj na pół. I wkleję sobie kawałek tu oraz kawałek tutaj, tak żeby rozciągnąć tą moją kompozycję. O, dokładnie tak. Pistolet się rozgrzewa, to ja mogę w międzyczasie przykleić moją tekturkę. Klej nałożony na rękę pozwala nam tutaj dojechać tym klejem w każdy zakamarek, w każde jedno miejsce na tekturce, nawet najbardziej cieniutkie. O, w ten sposób. Dobrze, myślę, że klej mam rozgrzany już. Owszem, nie za bardzo, nie leje się, więc jest ok. I teraz tak, będę przyklejać te kwiatki w ten sposób, żeby raz zrobić sobie tutaj kompozycję, a dwa, żeby delikatnie zasłonić te liście ostrokrzewu. Zobaczcie, i już nie widać, że tam w ogóle jakiś ostrokrzew był. I teraz pozostaje już wykończenie tak naprawdę tylko tej kompozycji.
Tak wygląda moja kompozycja. Na koniec musiała się pojawić budka. I teraz dla tych, którzy lubią, to etap po prostu zrobienia przeszyć udawanych. Ci, którzy nie lubią i myślą, że to już jest za dużo, to oczywiście, że z tego momentu mogą jak najbardziej zrezygnować. Ja ostatnio lubię, zwłaszcza czarnym długopisem, to jakby mi tutaj zamyka trochę tą pracę. Ale wiecie, o gustach się nie dyskutuje i jeśli ktoś nie lubi, to nie ma absolutnie problemu. Tak wygląda moja już skończona praca. Mam nadzieję, że trochę przywiałam też wiosny do Was i że niebawem powstaną fantastyczne prace w Waszych pracowniach. Pozdrawiam, pa!